Witam. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić recenzję dwóch rzeczy. Tejpu Conqueror i blatu Mit generacji piątej. No to tak, może zacznijmy od tejpu. Tape mi się naprawdę podoba, lecz dla mnie jest chyba troszeczkę za gruby. Jest naprawdę spora różnica między tejpem Conqueror a tejpem Black Rivera. Widzimy. Też mi się podoba w tejpie to, że jest dłuższy. Jest łatwiej go nalepić na, na blat i równomiernie wpilniczkować go niż blat Black Rivera, który trzeba nakleić dosłownie do milimetra, bo jest tak na tyle krótki. Co by tu jeszcze o nim powiedzieć? Przesyłka była naprawdę bardzo dobra. Zapakowana szczelnie w bąbelki i do tego woreczek z kartonikiem takim. Już go nie mam, ale bym wam pokazał. Do tego dorzucone były dwie naklejki Conqueror i tych tejpów było ogólnie miało być pięć, ale było pięć zapakowanych szczelnie woreczek, a jeden był tak luźno. Nie wiem dlaczego, ale może ten jeden to był dla sprawdzenia czy coś takiego, do testowania, bo to były pierwsze tejpy wprowadzone od razu i ja je zamówiłem na Allegro jeszcze wtedy. No, to chyba o tejpie tyle. Aha, i jeszcze tejp kosztował pięć złotych za, no tak jak już mówiłem, ogólnie pięć listków, ale było sześć. Bardziej się go opłaca w stu procentach można nawet powiedzieć, niż tape Black Rivera, który jest za dwadzieścia pięć złotych i są tylko trzy listki i gumki. No oczywiście gumki to każdy może sobie kupić na przykład na stronie Gram Fingers. Polecam tak samo. I jeszcze, żebym nie zapomniał, blat Mita generacji piątej. Moim zdaniem ma za duży profil i za bardzo podgięte noski. Widzimy tutaj. Strasznie są podgięte. Podoba mi się w tym, w blatach Mita to, że są łatwo dostępne i tanie, więc chyba każdy rider może sobie pozwolić na blat Mita za dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem złotych. Fajne jest też to w tym, dali zieloną warstwę. Nie wiem, czy tu będzie widać, ale może powinno.
I jest to tak warstwy jasna, ciemna, zielona, ciemna, jasna. Kiedyś robiono te blaty y, jasna, ciemna, czerwona, ciemna, jasna. Jeszcze bym tu dodał to, że dziureczki są bardzo prosto wykręcone, a dziureczki na kingpiny może troszeczkę mniej, ponieważ jedne są bliżej jednego otworka tutaj, a z drugiej strony są dosłownie na środku. No to blat mi się nawet podoba, lecz straciłem tak jakby do niego, no jakby to powiedzieć, no już nie umiem tego określić, nie podoba mi się zbytnio. Teraz jeszcze w poprzedniej recenzji to zamieszczałem, teraz jeżdżę na blacie Mita generacji czwartej White.